Czy aby skorzystać z urlopu opiekuńczego, musimy przedstawić zaświadczenie lekarskie? Przekonajmy się. Zajrzyjmy zatem do kodeksu pracy. Pracownikowi przysługuje pięć dni urlopu opiekuńczego, co ważne, niepłatnego, w sytuacji, kiedy będzie musiał zaopiekować się członkiem rodziny bądź domownikiem, z którym pozostaje w gospodarstwie domowym. Pracownik może złożyć wniosek w formie dowolnej. Nie ma obowiązku załączania do wniosku o skorzystanie z urlopu opiekuńczego zaświadczenia lekarskiego potwierdzającego konieczność sprawowania opieki. Jest to odformalizowane i proste. Wniosek jednakże musi zawierać, jak stanowi kodeks, przyczynę konieczności sprawowania osobistej opieki. Mit obalony. Nazywam się Marcin Stanecki, jestem głównym inspektorem pracy. Zachęcam do oglądania naszej strony w w w kropka pip kropka gov kropka p l i śledzenia naszych mediów społecznościowych.